No, nudzić się w domu tak nie ma sensu.
No ta, zaraz mnie nie będzie. <laughs>
Gdzie?
No nie dzisiaj, nie dzisiaj, nie.
Myślałem, że gdzieś kurwa jedziesz.
No nie.
Dzisiaj nie. Jutro.
Dzień dobry. Dobra, to już po tobie.
A teraz nagrywamy odcinek, dobra.
Mhm.
Wszystko rozumiem.
Nie żyjesz. Czy jest tu ktoś jeszcze?
Chyba nie.
Emeczka. A tam nikogo nie ma? Nie ma nikogo.
Kurwa, ale chujowe itemy tu wypadają, ja pierdolę.
To ja mam na razie i PMA, i znaczy wszystko takie, no.
Jak kurwa beznadziejne trochę, nie?
Mhm. No, to też jest w sumie do dupy, nie? <laughs>
Ty kurwa.
Ale to powiedziałeś beznadziejne, a to mi wyskoczyło.
No to jakieś, nie wiem. Farta masz.
Warta to ma dziubas. Ten to złote cały czas jakieś.
On to już w ogóle.
No.
Ten już pierwszy wyprzedza mnie, pierdolony.
<laughs> Idź tutaj sobie spokojnie. Jak mi strzelił specjalnie.
Ty mendo.
No idź tam, ja ci daję, a ty mi strzelasz, dobra. <laughs> Tak, mam tu trzy kaktusy i tak.
O, jeszcze tego dostałem.
To tutaj już nie przychodź, dobra? Tu już nie ma co, nie ma sensu.
No to przecież jak mówisz tak, to wiadomo, że tam coś jest fajnego.
No nie ma sensu, mordo, kurwa, tu nic nie ma.
No, dobrze.
Pizda wielka.
O,
Tu nic nie ma, nie przychodź.
no fajne, wow.
Tylko fioletowa snajpa.
Ja nie idę, ja No.
Jak tu nic nie ma, po co tu idziesz, Daniel? Bez sensu, ja nie wiem. To nie ma sensu, po co? Po co tu nic nie ma?
<laughs> Zasłonił, jaki chamsko. Ile? Ile tego? 200, tak? Dobra.
Metalu!
Dupy. <laughs> Co tu teraz zrezygnować z czego? A tak sobie weźmiemy.
Dzięki. Tak my tego nie gramy z takimi temami, to ja nie wiem. Nagrywaj to.
Mhm.
Nagrywasz?
Mhm.
Dobra, bo coś czuję, że ten... Że będzie win. Oho, strefa.
Mhm.
Kurwa, daleko.
No tak spoko jest, dobrze. I znowu pierwszy jestem. <laughs>
Nie, teraz ja będę pierwszy.
Dałeś mi to oblodzenie i dlatego.
Oblodzenie?
Oblodzenie. Jak Małysz skoczył.
Ha.
No to czekaj!
Gdzie tam? Górka. Dawaj, nokautujemy go, chodź.
Kogo?
Tu typa.
A, dobra.
Dawaj. Nice.
Tyle?
Tak. No trochę lipnie, nie?
No.
Kurwa, żadnych tych nie mają przybitych.
O, zeskoczyłem.
Jakieś kawki by się tutaj przydało nam.
Ja mam, ale szkoda mi. Lecę tam najpierw. O.
Ja bym poleciał tam.
A potem lecę na górkę tam. No.
Tam jest dobrze.
Przynajmniej zobaczę wszystko, gdzie kto jest.
Mhm.
Tutaj do tego trzeba. Dimoloso oznacza padnij. <laughs> Padnij.
Oho.
I gitara. Dobra, ktoś tam strzela.
Jak przyjdzie jakiś typ, kurwa, z krewami. Gdzie są te typy? Kurwa, tak blisko.
No, mój też. Nie wiedzą, gdzie co się dzieje.
No kurwa. Nie no.
No, zniknął mi. Leci ktoś. Balonem.
Mhm.
Gdzie on jest?
Tutaj.
Padł?
O kurwa.
<laughs> No to musisz do lifta iść.
Ja spadłem.
I co tam jest? Dobiega.
Nie wiem, to jest tyle temu, że już kurwa... Krótka seria jest. O!
Oj, co ja biję?
Strzelba! Pompka.
Jak trzeba. Mhm.
To coś wróciło?
Ktoś strzela do ciebie?
Nie.
No to przyjdź do mnie i mi pokaż, bo nie wiem.
Idę. Muszę sobie jakąś apteczkę tutaj namieszyć. Chyba że masz ognisko. No bo aptekę.
Nie mam.
Ja mam ognisko, dobra. No to teraz trzeba... Przecież człowieku, z tego to ja kiedyś na kurwa biosach to... Waliłem każdego w pizę na biosach.
Mhm.
Już ci pokazuję. To sobie ten wezmę. Ognicho. Kurwa. No tak, weź się teraz tu postaw gdzieś.
Na rogu musisz.
Już ci pokazuję tutaj.
Mhm.
No chuj. Patrz.
A to ta. No weź ją wypuść. A ta, no. Ona...
Ona jest dobra, nie?
No to ona z tych wychodzi, ona z tych potworków. Tak samo kałach ten.
Ta.
No. O!
To ja. Testuję.
No okej. Jedzie typ! <laughs> Jak zdążył. Się zamotał.
Mam ostrzał. Mhm.
Tak, za daleko.
Okej.
Wow.
No kurwa, jakieś kiewiki, no dajcie no. Jedziemy.
Da, zaraz.
Zaraz.
Ja jeszcze. O. O kurde.
Już dawaj, wsiadaj do niej.
Czekaj, przeładuję.
Zaraz odjazd.
Gdzie ty pojedziesz? Może tu? Nie tu.
Mamy czas jeszcze.
Ja to ja popatrzę, gdzie można podjechać. O, tam bym chciał.
Tam. Też bym chciał. Tam?
No, bo dwóch leci tam, po drugiej stronie jest to. Ten tak jak skoczy, no to Jezu. Milion salt. Gdzie ty jedziesz?
Potężnie, nie? No tutaj chciałeś.
No, tam na górę, o tam.
Tam?
No? No szybko!
Myślałem, że... Musimy chwilę poczekać. O, dobra.
O. Już chwila, poczekaj. Poczekaj, Nikola! Ja nie mogę.
Co? Co się dzieje?
A nic, nic.
Typ.
Mhm.
110.
No patrz. Tam się tłuką. No i chyba ląduje. A wszystko na dół leci.
Przeładuj sobie wszystko, nie?
Aha.
Leczą się.
Chodź się wybudujemy tam do nich. Idziemy.
Tak?
No, a ja mam budowlę.
Chodź.
Okej.
O.
Gdzie oni są?
Na dole.
No już poszli.
Uciekli.
Legendarna ta jest. No jak nie wejdę już później.
A potem... A jak ja zrobię?
Co ty robisz?
<laughs> Bo mam tego za dużo. Jeszcze 3. Gdzie tu wstawić jeszcze? Jeszcze jedno. Tam. Czekaj, to zrobimy. Oj, sam sobie postawiłem. Nie! Zaraz pęknie, zaraz pęknie, zaraz pęknie.
Ale najebaliśmy tego, ty.
No. <laughs> Pęknie, pęknie.
Już pękł.
Dobra. <laughs> Wow, dobra, działa.
Kurwa!
No nie blisko tak. Nie wolno blisko.
Jak tu się nie da wejść nigdzie.
No musisz tak w górę skakać, nie? No stój tak, skacz, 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 no.
Ja pierdolę.
Jak ktoś wejdzie, no to będzie miał przypał, nie? <laughs>
My też już mamy przypał.
No my też mamy przypał. Ale my to sobie przejdziemy zaraz. Nikogo nie widzę tu.
Będziemy mieli strefę?
Znowu. Będziemy mieli nie. <laughs>
Rozwal to, kurwa.
No.
Bo mnie pokurwi zaraz coś. Oho.
Co? Idzie?
Coś. Strzelają gdzieś. No nie za bardzo. Wiem gdzie. O, dostałem.
No tutaj są na dole.
Leci. Na nas.
No.
Dostałem.
<laughs> Dostał tym? <laughs> No patrz.
Leży. Dostałem.
Stój. Mówiłem, nie wychylaj się, no przecież oni mają przyjść.
Nie mam nic do leczenia.
Dawaj, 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 szybko. Tylko nie w to. Odbij się. <gasps> Coś se odbił. Patrz.
To jest typ.
No. A ja mam mało życia. Leczę się. Uważaj, za tobą.
Morderca mam.
O.
Ale podaka. O kurwa.
O, tutaj jest. Lecę do ciebie. Trzeba im to rozbić. Biało. Bij go! A ty mendo jedna. Przesuwa się. O, w górze są, w górze są. Jeden ma biało w ogóle. O, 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 o. GG. <laughs> No.
Let's go. Mówiłem, że jeszcze jeden film trzeba nagrać.
No.